W dzisiejszym odcinku wystąpi skrzynia ZF, ZF. Ogólnie to się nazywa skrzynia ZF. Dlaczego ZF? Jeśli bym tutaj w Austrii, gdzie jesteśmy, powiedział, że to jest skrzynia ZF, nikt mnie nie zrozumie. Wiadomo, że Z czyta się jako Z. Mówimy skrzynia ZF. Spuszczam z niej olej. I sobie powoli wszystko ładnie skapie. I tak, tematem będzie naprawa mechatroniki skrzyni. Tu mam paczkę z firmy ZF. Chyba lubicie paczki, nie? Ja uwielbiam paczki. To jest najdroższa rzecz. Solenoidy. I teraz tak. Tu mamy tłoczki do skrzyni. Tutaj jest część, która łączy mechatronikę ze skrzynią, czyli pompę olejową z uszczelnieniem. I tak, ta najdroższa rzecz to są zawory. Mamy ich dokładnie 4, 7. 7 zaworów. Co jeszcze do tego jest? Trzeba mieć do tego przekładkę, żeby po złożeniu ta skrzynia była szczelna na płycie. Później pokażę, o co chodzi, jak rozbiorę mechatronikę. Każda przekładka ma oznaczenie, to jest akurat A063. Pakujemy to, bo na razie nam jest niepotrzebne. Muszę zrzucić mechatronikę. I jaki był problem z tą skrzynią? Problem był taki, że skrzynia z czwartego na piąty bieg, z czwartego biegu jak zmieniała na piąty bieg, przy mocniejszym wciśnięciu gazu, po prostu nie miała tego piątego biegu, obroty szły na maksa do samej góry i jak odpuściło się gaz, no to wskoczył ten piąty bieg z szarpnięciem.
Jeśli przytrzymaliśmy go dłużej na obrotach, ten silnik, no to wskakiwał nam błąd i auto nie jechało. Też miało auto problem taki z reakcją na pedał gazu. Jeśli wcisnęliśmy pedał do podłogi, czasem nie było kickdowna. Także wyciągam mechatronikę i będziemy wymieniać zawory. Błąd zaraz pokażę dokładnie. Muszę tylko znaleźć. Gdzieś tu u mnie. Kartę z błędem. Jeśli ta karta była. Jest. Tu mamy błąd. Dobra, bierzemy się za rozkręcanie tej nieszczęsnej mechatroniki. To jest cały sterownik.
Nie pójdzie. Niestety. Teraz trzeba uważać, gdy ściągamy to, żeby nic nie popsuć. Tu mamy wszystkie kulki. Nie wolno tego pomylić. Absolutnie. Narobicie sobie bałaganu. Tu macie takie sprężynki. No i dobra, mamy rozebrane to wszystko. To jest płyta. Drugą mam tam. Grzybki. Jaka jest różnica między nowym a starym? Czy grzybki, tłoczki. Patrzcie się, jak jest odciśnięty już. To jest nowy, to jest stary. Także różnica jest diametralna. Tutaj mamy te kuleczki. Wszystkie, które wchodzą nam tutaj w te otwory. Tu gdzieś mamy tu, tu, tu. Trzeba sobie to wszystko naprawdę zapamiętać, żeby nie było później problemu z tym, bo można sobie też narobić niepotrzebnych problemów.
Tak samo sprężynki tutaj z takimi zaworkami. Jeden jest tylko niebieski z całego zestawu. Te są mięciutkie, a ta jest mocniejsza, twardsza. Sam kolor już coś mówi. Też nie wolno pomylić. Biorę się za mycie tego, tej części, drugiej części. Muszę solenoidy odkręcić ze starej mechatroniki. Też nie wolno ich pomylić, bo każdy solenoid jest, można powiedzieć, nie inny, tylko mamy trzy rodzaje w tej skrzyni akurat. I te kolory, które mamy, takie mamy założyć w to samo miejsce. Ten i ten jest ten sam, ale ten i ten niebieski już jest inny. Dobra, biorę się za mycie i składanko. Aha, żeby ktoś nie powiedział. Tutaj wyciągamy to, te tłoczki. Tak samo z tej strony jest dwa. Myjemy, przedmuchujemy, składamy. Po temacie. Wszystkie grzybki chowamy. Tutaj. Miszmasz mamy. Dobra. Teraz musimy odkręcić solenoidy. Jest. Wszystko mamy wyczyszczone. I zakładamy nowe zawory.
Ok, zawory mamy złożone. Teraz zajmujemy się tą płytą. I teraz tak. 7 nowych tłoczków.
Dobra, mechatronikę mamy skręconą, widzicie, tak to wygląda. Wszystko jest dokręcone, tak jak w instrukcji, 6 Nm. Solenoidy są wymienione. Płyta ta jest wymieniona, zawory widzieliście też wymienione, umyte, wyczyszczone. Teraz zakładamy do auta i musimy skasować adaptację skrzyni. Jeszcze co będę wymieniał tutaj, obrócę tą mechatronikę. W skrzyni wchodzą takie gumki i one później tu przychodzą sobie, jakoś tak. Tu taki adapterek idzie i to muszę wymienić w skrzyni. I wtedy temat jest ogarnięty, zakładam, zalewam nowy olej. Przejdźmy do skrzyni, żeby wam coś rozjaśnić i wytłumaczyć. Wszystkie śruby, którą skręcamy tą mechatronikę tutaj, wszystkie te śruby, to jest 6 Nm. Od tego tutaj mamy od zaworów 6 Nm i jak już zakładamy mechatronikę tutaj do skrzyni, czyli mamy tutaj te większe śruby, to zresztą widać, są trzy rodzaje tutaj śrub. Tutaj, tu są inne i tu też są inne, krótsze. Ale mniejsza o to. Czyli te mamy wszystkie tutaj 6 Nm, 6 Nm, od zaworów tak samo i mechatronikę przykręcamy na 8 Nm i tak samo te śruby tutaj 8 Nm. Olej widzieliście, zalewamy olej w tym miejscu, jest wlew i teraz tak, 40 stopni to jest temperatura, w której sprawdzamy stan oleju. Oczywiście na początek zalewamy ten olej, dopóki się nam nie wylewa, zapalamy silnik, zalewamy, zalewamy, zapalamy silnik i Przejedziemy przez wszystkie pozycje, które mamy na lewarku, żeby ta skrzynia się nam wypełniła tym olejem, żeby do wszystkich zaworów tutaj doszedł olej. Niech sobie to pochodzi na każdym biegu tam po 5 sekund. Znaczy na każdym biegu, no wiadomo, D i R, nie? Ale zostawić później go na P, podnieść auto do góry, otworzyć tą śrubę, musi silnik chodzić, zalewamy, dopóki nam się nie wylewa. Zakręcamy, podłączamy kompa, sprawdzamy, czy jest 40 stopni na skrzyni. Przy 40 stopniach odkręcamy, co nam się wyleje, zostawiamy, żeby się nam troszeczkę wylało, bo wiadomo, że możemy za dużo nalać, możemy za mało, jeśli będzie za mało, to dolewamy, póki nam się nie zacznie znowu wylewać ten olej przy 40 stopniach. Jeśli się delikatnie wylewa, skręcamy po temacie. Później robimy kasowanie adaptacji skrzyni i w drogę. Wszystko już mamy złożone. Miskę olejową skręcamy na 8 Nm i teraz tak. Po napełnieniu skrzyni sprawdzamy poziom, wiadomo, przy 40 stopniach. Muszę troszeczkę odjechać, bo przeszkadzam, widzę. Przy 40 stopniach sprawdzamy poziom skrzyni, oleju. Musimy wziąć, zresetować adaptację skrzyni. Wiadomo, mamy nowe zawory. Skrzynię musimy zresetować do ustawień fabrycznych. Ona wtedy po takim resecie będzie się od nowa uczyła jeździć, dlatego na początku może nam troszeczkę śmiesznie zmieniać biegi, ale to wszystko wróci do normy, bo ona się będzie uczyć. Ile to potrwa, nie jestem w stanie powiedzieć. Niektórzy mówią, że 300 km, nie wiem, ciężko powiedzieć. Także teraz testujemy auto. Zobaczymy, jak nam tutaj będzie się zachowywać. No troszeczkę agresywnie zmienia biegi teraz, czuję. Silnik oczywiście mamy rozgrzany. Będziemy sprawdzić, czy z czwórki na piątkę będzie nam pięknie przerzucać, czy zgubi bieg. Zobaczymy, co się będzie działo. Jesteśmy na drodze. Powiem wam, że nawet dosyć okej zmienia te biegi. No jest elegancko.
Jak ona się jeszcze całkowicie zaadaptuje, to będzie super. Fajnie, nie szarpie. Nic. Eseczka, szósteczka, piątka, czwórka. No na razie jest ok. Muszę się gdzieś obrócić tutaj na tej głównej drodze. Trójka, czwórka. I jest elegancko. Przy kickdownie ani się nie zająknęła. Operacja udana. Jest super. Idziemy do bazy. Agent 007, zgłoś się. Hamulce tutaj też trochę czuję, że napierdzielają. Zaraz zobaczymy, jak będzie zmieniać na pełnym powerze. I ogień. Elegancko. Powiem wam, talala. Nic nie robi. Ani nie szarpnie, ani nic nie zrobi. Pięknie. Jest super. Tiptronic funkcjonuje. Piąteczkę mamy. Przelecimy na Tiptroniku. Jedyneczka. Jedynka. Dwójka. Trójka. Czwórka. Piątka. Szóstka. Jest gitara. Piątka. Czwórka. Trójka. Dwójka. Jedynka. Nie wrzuciło, teraz wrzuci. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chodzi dobrze. Jeszcze widzę, że ona musi pojeździć, żeby było perfekcyjnie.
Że temat uważam za zamknięty. Skrzynia uratowana. Chodzi, super. Klient na pewno będzie zadowolony. Oczywiście wytyczne musi dostać, co i jak. I będzie gitara. Także cześć Wam. To by było tyle na tyle w tym filmie. Hejka, do zobaczyska.